Słuchaj mnie. Nie tego, co krzyczy wokół ciebie, lecz tego, co cicho porusza twoje serce. Powiedz mi, co naprawdę nosisz w środku? Czy wierzysz, że to, co jest w tobie, może stać się światłem?
Nic z zewnątrz nie ma władzy nad twoim sercem. Jeśli mu jej nie oddasz, to, co w nim pielęgnujesz, staje się twoim życiem.
Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha.
Czasem uśmiecham się szeroko, a w środku noszę ciężar. Czasem mówię, że wszystko dobrze, choć w sercu rodzi się cień. Myśli potrafią być jak wiatr, niosą kurz dawnych słów. I nagle widzę, że to nie świat mnie rani, lecz to, co pozwalam rosnąć w sobie.
Ty też to znasz. Ten moment, gdy serce podpowiada, że można wybrać inaczej. To, co ukryte, może stać się światłem, jeśli je oddasz.
Serce, serce może być czyste, kiedy wybierasz miłość. Serce może być nowe, gdy otwierasz je na światło. Nie to, co z zewnątrz, lecz to, co w tobie rośnie. Niech rośnie dobro, niech rośnie miłość, niech rośnie życie.
Serce może być czyste.
Był czas, gdy szukałem winy wokół, w słowach innych, w spojrzeniach. Łatwo wskazać cień poza sobą, trudniej zajrzeć w głąb. A przecież tam zaczyna się droga, w miejscu, którego nikt nie widzi. Tam rodzi się zazdrość albo wdzięczność, pycha albo pokora, gniew albo przebaczenie. On pokazuje mi cicho,
że serce jest jak ogród, to, co zasieję, to właśnie zbiorę. I ty możesz wybrać, co w nim zakwitnie. Nie bój się prawdy o sobie. Ja nie przyszedłem, aby cię oskarżyć, lecz aby cię uwolnić.
Z wnętrza wychodzi to, co naprawdę cię kształtuje. Ale jeśli oddasz mi swoje serce, ja uczynię je miejscem pokoju. Powiedz, czy pozwolisz, by dobro w tobie wzrosło?
Serce, serce może być czyste, kiedy wybierasz miłość. Serce, serce może być wolne, gdy oddajesz je w światło. Nie to, co z zewnątrz, lecz to, co w tobie rośnie. Niech rośnie dobro, niech rośnie miłość, niech rośnie odwaga. Serce, serce może być czyste, może być nowe, może być światłem.
Słuchaj mnie. Twoje serce nie jest skazane na cień. To, co w nim karmisz, staje się twoją drogą. Jeśli wybierzesz miłość, miłość w tobie zamieszka. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. A teraz spójrz w swoje serce i odpowiedz sobie, co chcesz, aby z niego wyszło. Jezus przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: Słuchajcie mnie wszyscy i zrozumcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz w człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym. Lecz to, co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Gdy się oddalił od tłumu i wszedł do domu, uczniowie pytali go o tę przypowieść. Odpowiedział im: I wy tak niepojętni jesteście. Nie rozumiecie, że nic z tego, co z zewnątrz wchodzi w człowieka, nie może uczynić go nieczystym, bo nie wchodzi do jego serca, lecz do żołądka i zostaje wydalone na zewnątrz. Tak uznał wszystkie potrawy za czyste. I mówił dalej: co wychodzi z człowieka, to czyni go nieczystym z wnętrza, bowiem z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym.